Jednym z głośnych postulatów polskich przewoźników jest przejęcie przez państwo kosztów wymiany tachografów. Dzieje się tak w Niemczech, dlaczego nie mogłoby i u nas, pytają transportowcy. O tym i o wielu innych problemach branży TSL dyskutowano w czasie spotkania przewoźników w Krzyżowej zorganizowanego przez Polską Unię Transportu. Faktycznie koszt wymiany tachografów na urządzenia inteligentne jest niemały. Kilka tysięcy złotych za nowy egzemplarz, pomnożone przez 100 pojazdów w firmie, urasta do kwoty, jaką w salonie należy uiścić za topowe modele samochodów. Nie każdego na to stać, zwłaszcza w krótkim czasie. Ale dostawcy tachografów dostrzegają rzeczywiste problemy z tym związane.
Są dwie kategorie ludzi. Część zdaje sobie sprawę, że trzeba to wymienić i regularnie wymienia swoje tachografy. Natomiast część ludzi niestety odkłada to na koniec. I to jest duży problem, tak? Ponieważ serwisy mają swoją siłę przerobową i kiedy wszyscy końcem roku wyruszą, żeby wymienić tachografy, zabraknie po prostu miejsca dla wszystkich.
A wówczas ceny tym bardziej wzrosną i trzeba będzie posiadać znacznie większe kwoty niż przy systematycznej wymianie. Rada jest prosta. Nie ma co odkładać w czasie zabiegu ani liczyć na cud. Trzeba działać. Mimo ponurych nastrojów w branży pojawiło się światełko w tunelu. Udało się zawiesić planowany strajk generalny branży transportowej i trwają konstruktywne rozmowy rządu z przewoźnikami. Ale nie tylko.
Obserwujemy bardzo duże przygotowania do odbicia, ale także i duży sukces przedsiębiorców, którzy na ten kryzys przygotowali się odpowiednio wcześniej. Tym z kolei przedsiębiorcom oferujemy optymalizację podatkową i zaopatrzenie ich planów sukcesyjnych.
Co oznacza, że rodzinne firmy transportowe z większą starannością niż dawniej zastanawiają się nad przekazaniem biznesu w ręce następców lub spadkobierców. Opracowanie strategii prawnych w tym zakresie chroni przed upadkiem przedsiębiorstw w fazie bezkrólewia, jakie może się pojawić, kiedy założycieli zabraknie. Jak widać, transport nie pozwala się nudzić, ale wymaga dalekosiężnych planów. Także Polska Unia Transportu widzi światełko w tunelu.
W tej chwili Ministerstwo Infrastruktury jest pozytywnie nastawione do naszych postulatów, natomiast pozostałe ministerstwa, które za to odpowiadają, niekoniecznie. Zwalają to na barki Ministerstwa Infrastruktury, a samo Ministerstwo Infrastruktury nie może podjąć spraw związanych z ZUS-em czy z podatkami.
Trzeba jednak mieć nadzieję na pozytywne zmiany, bo tylko nadzieja podtrzymuje polskich przewoźników przed likwidacją przedsiębiorstw. Transport przeżył już niejeden kryzys i ma spore doświadczenie w wychodzeniu z ostrych zakrętów. Przewoźnikom życzymy więc wytrwałości i powodzenia.
Na program zaprosiła Motowizja, patron medialny tegorocznego zlotu Master Truck Opole 19-21 lipca.